Był taki film, gdzie obiecałem, że podzielę się z wami moim przepisem na tosty. A i co to, to nie. Mam dla was coś lepszego. Za te zaledwie tysiąc lajków mam dla was kebaba na redukcję. I jak prawdziwy handlarz garnkami dorzucę wam jeszcze napój, który przyspiesza regenerację i zwiększa siłę. Jak zastanawiacie się, jak uzyskałem tą doskonałą paleniznę, to koniecznie zajrzyjcie na poprzedni materiał. A tymczasem, nie przedłużając, e, dowiecie się, co można zjeść, żeby trzymać się założeń redukcji, a poczuć się jak w prawdziwej... W czym? Turecko-polskiej knajpie serwującej e, kebaba z kurczaka. To może trochę jakoś podkręcimy. Co będziesz mnie nagrywać? Pierwsza sprawa, składniki. Więcej białka, żeby było odżywcze, e, przyprawy i warzywa, żeby było smaczne. No i oczywiście sos. E, do sosu posłuży nam jogurt. I oczywiście, o, i oczywiście oliwa, trochę przypraw. I dobrym pomysłem jest też zjedzenie, niezależnie od tego kebaba i w ogóle w dowolnym momencie mozzarelli light, po to, żeby nabić białko. Czyli jecie sobie mozzarellę light, robicie dowolny posiłek i cudownym sposobem białka w diecie jest więcej. Jest to jeden z tych przepisów, który jest łatwy, który jest smaczny i który nie wymaga jakichś specjalistycznych umiejętności gotowania. Miska z kotem. Nie przejmujcie się w ogóle sposobem, w jaki to będę robił, bo właśnie tym będą się cechowały w większości moje odcinki kulinarne. Po coś ciekawszego, estetyczniejszego zapraszam jak zwykle na kanał Pauliny, a tutaj czysty pragmatyzm, czysta praktyka i poproszę zbliżenie na mięsko z muzyczką. I wcale to nie jest przyspieszone tempo, ja tak po prostu w błyskawiczny sposób, e, prawie nadludzko szybki kroję. To jest kwestia lat wprawy, umiejętności i sprytu. Jeżeli wam to pójdzie wolniej, nie martwcie się, nie każdy musi być e, utalentowany w tej materii. Dokładnie trzy łyżki oliwy. Jak widzicie, trochę sobie tutaj poskąpiłem, nie była to pełna, ale na redukcji lepiej mniej niż więcej. Wtedy też przyprawy, najlepiej nie rozsypując, papryka ostra, papryka e, ostra, tak, to jest to, czego szukałem.
Jak widzicie, nie wiem czy widzicie, mam nadzieję, że tak, mięso połączy się z tym, co mam tutaj, z oliwą i z przyprawami. Proste rzeczy, odrobina soli, jak ktoś lubi, ja osobiście nie mam węchu, nie wiem czy wam się kiedyś chwaliłem, nie mam węchu, więc e, moje odczucia smakowe i percepcja może się trochę różnić. I tak spreparowane mięso trafi na patelnię, już tej oliwie, bez żadnej dodatkowej oliwy, a w międzyczasie zajmę się przygotowaniem dwóch pozostałych komponentów: sosu i wkładu warzywnego, który ograniczy się wyłącznie do ciętej kapusty. Chyba w dzisiejszym vlogu na siłkę nie ruszamy, bo te przygody kuchenne już będą trwały pewnie dziesięć minut albo więcej. E, teflonowa patelnia, do której mięso przywierać nie będzie. I jest. Finezja. Piękne. Przykrywka sztuk jeden. Raz na jakiś czas warto byłoby to pomieszać, żeby to mięso się nie zwęgliło, chyba że ktoś akurat lubi jeść, chrupać sobie węgiel, ale to niekoniecznie się wpisuje w ramy e, zaleceń żywieniowych, które bym dla Was miał. Natomiast co się wpisuje? Jak najwięcej warzyw. Kapusta na kawałki. Być może da się to ładniej pokroić, nie wiem, nie sprawdzałem. Mi na razie ta opcja w zupełności wystarcza. Kto uważnie śledził kanał Instagrama, wbijajcie na mkanclerz trener, tak, na Instagramie. Ten ten przepis być może zna. Kto nie zna, dzisiaj pozna. Miliardy osób spośród Was pytają mnie: Michał, czy mogę jeść kebaba na redukcji? Wtedy ja odpowiadam, czyli teraz, możesz, tylko po co, skoro możesz jeść fit kebaba? Czyli na dobrą sprawę wyjdzie tak samo smacznie, a będzie więcej białka poprzez to, że nie jest to jakiegoś rodzaju wątpliwe mięso, tylko spreparowany przez nas indyk, czy tam kurczak, czy cokolwiek nam się tam podoba i mamy pewność, że nie ma tam nadmiaru tłuszczu. To nie jest tak, że tłuszczu tam nie będzie, bo przecież tłuszcz też jest kluczowym składnikiem, który warto jeść, ale będzie go po prostu mniej i na tym nam zależy, a będzie to smaczne. Jak dieta redukcyjna jest smaczna, polecam, bo wtedy można w niej wytrwać. Czyli im więcej eksperymentujemy, e, tym lepiej dla nas. Im jemy smaczniej, tym lepiej dla nas. Im jemy mniej smacznie, tu się nasuwa taki problem, że dieta nam się może znudzić. Kiedyś mieliśmy, nie wiem co się z nią stało, taką e, wyciskarkę do czosnku czy coś takiego w kształcie czosnku. Jak macie coś takiego, no to korzystajcie po prostu, przyciskajcie ten czosnek przez takie małe kratki i wtedy wyjdą takie paski, które szybko przeniosą smak na sos. A jeżeli nie macie, zwolnienie z muzyczką poproszę po raz kolejny.
Połowa jogurtu, dwieście gramów. Uwaga! Biorąc pod uwagę następny składnik, czosnek, jest to danie, które raczej sprawdzi się w dzień wolny od treningu i kontaktów jakichkolwiek towarzyskich. E, najlepiej całą rodziną, jak się ma rodzinę. Jeść sobie coś takiego, żeby nikt nikogo nie prześladował, że może pachnie trochę gorzej niż inni. I jak macie coś zielonego, pietruszka, oregano, cokolwiek, ważne, żeby to po prostu wyglądało, mieszacie i do czasu, kiedy cały nasz posiłek, pozostałe jego składniki będą gotowe, już na pewno ten nasz sos e, będzie o smaku czosnkowym. Oczywiście alternatywą jest brak czosnku, alternatywą, która nie pozbawi nas tej garstki znajomych, która jeszcze z nami jest na dobre i na złe, pomimo naszych wielu wad, które mamy i tych niewielu zalet, które być może mamy. Sos do polania tego wszystkiego, kapusta pekińska i możemy się przyjrzeć, jak wygląda nasze mięsko, które tutaj takim specjalistycznym widelcem podzielę. Wrapy z Biedronki, to jest moja prywatna opinia, jedne z najlepszych, mięciutkie, e, będą takim spoiwem, fundamentem całego tego dania. Nasze mięsko jest już praktycznie gotowe. Z pomocą przykrywki pozbędę się nadmiaru tłuszczu. Czeka na połączenie z sosem i warzywami. Tak. Kapusta jako podkład. Mięso jako prawie esencja mięsa z indyka, w moim wypadku, przypominam, przyprawione. Wszystko uprzednio policzone. I ten sos, który wieńczy to wspaniałe danie. I prawie kebab numer jeden zrobiony. Wyjdzie mi prawdopodobnie cztery, jak wyszło mi ostatnio, chyba że właśnie trochę intuicyjnie zmieniłem proporcje. Zamykamy ten piękny okaz i jemy. Potem wracamy po kolejnego. Znowu jemy. I tak w kółko. I to dalej jest cel redukcja, a nie masa. Dlaczego? Dlatego, że jak zjemy jeszcze mozzarella light, parę innych posiłków, to zaraz się okaże, że z łatwością udało nam się utrzymać na przykład dwa tysiące kilokalorii, dwa tysiące pięćset kilokalorii, w zależności od tego, jaki jest wasz cel treningowy. E, urozmaicamy, nie boimy się tego, że to jest biała tortilla, tortilla, e, która to e, może się nie wydawać fit na pierwszy rzut oka, ale z takim wkładem to już jest bardzo fit, zdrowo, na sportowo. Serdecznie polecam i zaraz przejdziemy do tego napoju.
I co, i koniec? To jest Dobra.
No, ja go sobie zjem. A wracając do napoju, to nawet wam go nie pokazuję. To jest po prostu woda. Dziękuję za uwagę. Widzimy się niebawem. Cześć.